Ela Liszewska, witam w kolejnych minutkach z Elą. I mamy kolejne pytanie na naszą dzisiejszą minutkę. Oj, same pytania wpadają nam o związkach. No super, super. Odpowiadam. Bardzo lubię terapię, robić terapię partnerską i dużo prowadzę zajęć terapii partnerskiej na trzecim roku. Dobrze, odpowiadam. Jaką prawdę o mnie pokazuje partner, który mnie zdradza? Partner, który cię zdradza, może pokazywać z poziomu podświadomego prawdę o tobie, ale może pokazywać z poziomu świadomego prawdę o waszej relacji. Może pokazywać również z poziomu świadomego prawdę o nim samym. Którą prawdę wolisz? Omówię krótko wszystkie trzy. Zacznijmy od tej z poziomu świadomego, czyli jaką prawdę pokazuje o waszej relacji. Jeżeli jest zdrada, to ta relacja może nie jest najlepszą relacją. Pamiętam, kiedy ktoś powiedział, że jeżeli pomiędzy dwojgiem ludzi jest dobrze, to nic się nie wciśnie, a co dopiero mm-mm, wiemy co. Nie będzie zdrady. Najczęściej jest tak, że nie ma zdrady, kiedy w relacji się dobrze układa. I by tutaj trzeba było przyjrzeć się waszej relacji. Czy yy, no może być tak, że jesteście niedopasowani. Może być tak, yy, że macie inne oczekiwania. Czy zrobiliście, robiliście coś takiego na początku waszej relacji, jak kodeks partnerski? Czy ustalaliście pomiędzy sobą, jak będzie wyglądało wasze życie, wasze oczekiwania, czy macie wspólny cel, wspólne dążenie? A jeżeli już mamy taki kodeks, to na trzecim roku robimy takie kodeksy. Jeżeli już mamy taki kodeks i uświadamiamy, nie, jeżeli już mamy taki kodeks, to do takiego kodeksu co pewien czas trzeba wra- co, co pewien czas trzeba wracać, czyli nawigować. Nawigować kodeks, zobaczyć, czy coś w naszym życiu się zmieniło, czy mamy inne podejście, czy jesteśmy na innym etapie naszego życia, czy chcemy przegadać pewne tematy, popatrzeć na nie w inny sposób. W takim kodeksie jest również temat zdrady. A co wtedy, kiedy będzie zdrada? I najczęściej mówimy, jak on mnie zdradzi, no to koniec relacji. A tu nagle on zdradza, a my przy nim tkwimy. I pytanie, dlaczego? Więc najpierw przyjrzyjmy się waszej relacji. Co w tej relacji nie gra? Czy jaką osobą jesteś ty, jaką osobą jest on?
Zobaczyć, jak, w jaki sposób funkcjonujecie na co dzień. Czy macie dużo żalów, pretensji do siebie z przeszłości? Czy nie pasują Wam pewne, pewne rzeczy, które w Waszym życiu się dzieją? Czy może chcielibyście postępować inaczej? Często przy zdradzie są to również sprawy oczekiwania seksualne, więc przyjrzyjcie się Waszej seksualności. Czy seksualność jest zdrowa i dobra? Czy pochodzi z miłości seksualność? Czy dlatego, żeby odreagować życie codzienne, żeby trochę mieć przyjemności i tak dalej, i tak dalej. Czy traktujecie seksualność jako narzędzie? Czy seksualność jest, jeszcze raz to powiem, efektem miłości? Jeżeli jest seksualność zaburzona, jeżeli w seksualności są jakieś momenty, które, z którymi nie czujecie się dobrze, jakieś oczekiwania ktoś ma, ktoś inny nie spełnia tych oczekiwań, albo zgadza się na spełnianie oczekiwań, które nie są jego pragnieniami, oczekiwaniami, to wtedy zaczynają się żale i pretensje. I nie musisz spełniać jego wszystkich oczekiwań seksualnych. Ale jeżeli ty nie masz ochoty na seksualność, jeżeli jej nie masz, to zastanów się dlaczego. Czy dlatego, że masz takie przekonania na temat seksualności, o seksualności minutki już były, z przeszłości, że kobieta nie powinna mieć yy, przyjemności seksualnych, yy, czy jakieś różne tam takie rzeczy, czy mm, że kobieta powinna spełniać te obowiązki, czy może y, myślisz, że to on powinien spełniać takie twoje obowiązki, y, twoje oczekiwania. Skup się przede wszystkim, czym jest, jak wygląda wasza seksualność. I jak przyjrzysz się dokładnie związkowi, zrobisz sobie taki kodeks, czego oczekujesz od związku i co w tym związku nie gra, oczywiście możesz z nim o tym porozmawiać. Możesz przyjrzeć się, druga prawda, może przyjrzeć się jemu. Czy, to, czy poprzez zdrady zapytać się, jeżeli wiesz, jeżeli rozmawiacie o tym, dlaczego on zdradza? Czy coś nie pasuje jemu w tobie, w waszej relacji? Czy się dowartościowuje poprzez zdradę? Natomiast ważnym pytaniem, które zadałeś na początku, stawiłam to na koniec, odpowiedź na koniec. Co to pokazuje o tobie? Pokazuje na pewno programy z twojej podświadomości. Więc zastanów się, jak to było ze zdradami w twoim domu rodzinnym. Czy były zdrady? Czy tata zdradzał, czy mama zdradzała? Może nie było zdrad, ale o tym się mówiło. Może ty miałaś przekonanie, może ty masz przekonanie na temat własnej wartości, że jesteś niewystarczająca i można cię zdradzać. Ja do końca ci nie odpowiem. Natomiast zadaj sobie pytanie i co można zrobić? Zadaj sobie pytanie poprzez niedokończone zdania. Pisz niedokończone zdania. Czuję, że można mnie zdradzać, bo... I to ci wybrzmi.
Bardzo często wynika to z poczucia własnej wartości, ale również może wynikać to z tego, że masz przekonania, że jesteś niewystarczająco dobra, czy masz poczucie winy. Zastanów się, czy masz poczucie winy, bo jesteś niewystarczająca jako matka, żona, żona w znaczeniu pani domu, czy może niewystarczająco jako ta żona kochanka. Więc jeżeli będzie takie przekonanie, no to trzeba pisać afirmację: uwalniam się od przekonań, że jestem niewystarczająca. Jeżeli masz poczucie winy, że jesteś niewystarczająca, uwalniam się od poczucia winy, że jestem niewystarczająca. Pamiętaj o tym, każda wina szuka kary. Jeżeli myślisz, że to ci się z jakichś powodów należy, to tak może być. Może być dużo, dużo różnych rzeczy. Zadaj sobie pytanie, czy ty kiedyś kogoś nie zdradziłaś? Bo jeżeli chcesz, żeby zobaczyć, co lustro zdradzającego męża mówi ci o tobie, to również przyjrzyj się swojemu zachowaniu. Czy ty go nie zdradziłaś? A może zostawiłaś chłopaka bez wyjaśnienia? Może była jakaś sytuacja, która nie powinna w taki sposób wyglądać. Zastanów się i wybaczaj sobie. Wprowadź tutaj również, jeżeli dotrzesz do naprawdę do swoich win, to wprowadź element wybaczania. Tego wybaczania, jeżeli jesteś już po połowie naszej szkoły albo przed połową, drugi, na drugim roku, w czwartym semestrze mamy zajęcia z wybaczania. Zrób sobie tą czterostopniową metodę wybaczania. Wybacz sobie jednocześnie biorąc odpowiedzialność za swoje zachowania. Natomiast zadaj sobie pytanie, co dalej, kiedy jest zdrada. Bo jeżeli nie przepracujesz swojego tematu, bo na pewno jest coś w przeszłości, że jest zdrada, to czy się rozstaniesz z tym mężem, czy będziesz z nim, to i tak nadal y, elementy zdrady będą się pojawiać. Może to będzie zdrada mentalna, może to będą tylko twoje lęki o zdradę, a może będzie inny partner, gdzie również się będziesz tego obawiała i swoimi obawami możesz być zazdrosna i prowokować do zdrady. Także na pewno trzeba popisać sobie te niedokończone zdanie, dlaczego jest zdrada, dlaczego ta zdrada cię spotkała i uwalniać się od tego. Więc podsumowując, jesteśmy teraz na końcu, może inaczej podsumujemy. Z poziomu świadomego niedokończone zdanie i uświadamiamy sobie na podstawie niedokończonego zdania, dlaczego ciebie spotkała zdrada, czy co twoje lustro w postaci partnera tobie pokazuje. Druga rzecz, przyjrzyj się waszemu związkowi. Zrób y, waszej relacji takie podsumowanie, rachunek sumienia, ale jednocześnie kodeks partnerski, czego oczekujecie. Bo może jest zdrada, bo jesteście różnymi osobami. Może na początku relacji byliście inni, ale ludzie się zmieniają, może się zmieniliście.
Przyjrzyj się, trzecia rzecz na poziomie świadomym, przyjrzyj się swojemu partnerowi, jaką jest osobą, bo może on zdradza też dlatego, że jest taką osobą. Więc jeżeli coś w związku nie gra, terapia partnerska, naprawiamy. Jeżeli coś nie odpowiada Ci w Twoim partnerze, porozmawiaj z nim i teraz, czy on będzie w stanie coś zmienić, czy nie będzie, czy będzie chciał pozostać przy swoich starych schematach, które może Tobie nie odpowiadają. A trzecia rzecz, kiedy uświadomisz sobie powody, że spotkało Cię coś takiego, pracujesz z podświadomością. Natomiast żyjesz tu i teraz, żyjesz w świecie realnym. Nie zapominaj o tym, żeby pracować ze świadomością. Czyli pracujesz z tym, co się stało, stawiasz granice, wymagasz, yy, rozmawiasz, pracujesz z kodeksem. I wybaczaj również, pamiętaj, pamiętaj również o tym, wybaczaj sobie. Jest to poziom pomiędzy świadomością i podświadomością. Świadomie wiemy, że postąpiliśmy nie tak, jak potrzeba, natomiast w podświadomości, jak jest poczucie winy, to każda wina będzie szukać kary. Mam nadzieję, że odpowiedziałam. Mówiłam dużo, ale chciałam jak najwięcej powiedzieć. Odsłuchaj sobie może kilka razy, żebyś na to pytanie sobie sama odpowiedziała. Twoje lustro jest w tobie. Jest pytanie, jest odpowiedź. Powodzenia. Ela Liszewska, Akademia Liderów.